Najnowszy numer Tygodnika Katolickiego Niedziela otwieramy zapowiedzią bardzo ważnego wydarzenia w życiu Kościoła. Siódmego Światowego Spotkania Rodzin, które będzie miało miejsce w najbliższych dniach w Mediolanie. Relacje z niego zamieścimy w kolejnych wydaniach naszego pisma, a dziś drukujemy list Benedykta szesnastego wystosowany właśnie z tej okazji. Zesłanie Ducha Świętego. Wielu przysparza największych problemów. Bo kim jest ta najbardziej tajemnicza osoba Trójcy Świętej? Co o niej mówi Kościół? Na pytania te stara się odpowiedzieć kardynał Stanisław Nagi w tekście Duch Święty w Kościele. Z kolei ojciec Jan Maria Sochocki pisze o tradycyjnej stronie zesłania Ducha Świętego, czyli o zielonoświątkowym jadłospisie, tataraku i dziadowskich weselach. Czy niewolnik może być wolny? Czy człowiek urodzony w kraju wymazanym z mapy świata może znać smak wolności? Czy więzień może ocalić swoją wewnętrzną wolność? Nie są to pytania retoryczne. Nasuwa je życie sługi Bożego kardynała Stefana Wyszyńskiego. A odpowiada na nie Anna Rastawicka w artykule zatytułowanym Był wolnym niewolnikiem. Zapraszam do lektury kolejnej, dziesiątej już części cyklu arcybiskupa Józefa Michalika Zanim wejdziemy w rok wiary. Tym razem autor podejmuje temat wiary, dzięki której Słowo Boże staje się żywe w życiu człowieka. Wiary, która pozwala przylgnąć do Słowa Pana. Zapraszam do rubryki Na drogach posługiwania. I Gidle, miejsce, gdzie słodko pacierze odmawiać. A tam maleńka rozmiarem kamienna figurka Matki Bożej z Dzieciątkiem, zaś wielka wartością, bo od pięciuset lat słynie na pół świata z cudów, które dzieją się w Gidlach za przyczyną Matki Bożej. O kąpiółce, uzdrowieniach i dominikanach przeczytają Państwo w reportażu Katarzyny Wojnarowskiej. Co jeszcze na łamach najnowszej niedzieli? Macierzyństwu zadana jest wieczność. Cotygodniowy komentarz redaktora naczelnego księdza Infułata Ireneusza Skubisia. Chiński mur dla chrześcijan. Ksiądz Waldemar Cisło o Dniu Pamięci i Modlitwy za Kościół w Chinach. Odkrywamy miejsca komunistycznych zbrodni. Mateusz Wyrwich o poszukiwaniach miejsc zbrodni ludobójstwa na polskich patriotach dokonanych przez Sowietów i polskich komunistów. Zachęcając Państwa do lektury Tygodnika Katolickiego Niedziela, przypominam, że można go kupić w parafiach i kioskach z prasą w całej Polsce. Warto też odwiedzić naszą stronę internetową w w w kropka niedziela kropka p l, gdzie jest możliwość nabycia naszego pisma w wersji elektronicznej. Dziękuję serdecznie za uwagę.